Drodzy czytelnicy, drodzy internauci, tak naprawdę my już rozpoczęliśmy nowy rok, bo styczniowy numer powinien być u Was albo jest jeszcze w drodze. A o czym piszemy w tym numerze? Relacjonujemy obszernie nasze forum rolników i agrobiznesu. Pokazujemy relacje z debaty, w której doszliśmy do wniosku, że wspólna polityka rolna ma być wyłącznie dla rolników. Warto przeczytać i warto też obejrzeć całą tą relację na naszym portalu w zakładce forum. Wszystkie wystąpienia oraz dyskusje możecie ze spokojem raz jeszcze sobie odtworzyć i prześledzić. Piszemy także o tym, jak będą warunkowane dopłaty bezpośrednie już w nowej wspólnej polityce rolnej. Niezwykle interesujące dla każdego są rynki oraz dynamika cen, zarówno środków do produkcji, jak i surowców rolniczych. Wiemy, że dzisiaj motorem napędowym, zwłaszcza w rolnictwie, są Chiny. Warto zobaczyć, co się dzieje na rynku mięsa. W uprawie pokazujemy, jak warunkowany jest rozwój generatywny zbóż. W tym spokojnym okresie warto zapoznać się z tym, co dzieje się w środku rośliny, bo już niedługo na wiosnę będziecie mogli wpłynąć na to, jak te rośliny będą nam wytwarzały i generowały plon. Pokazujemy także, jak dbać o żyzność gleby, bo to jest fundament wszelkiej produkcji roślinnej i każdej uprawy. W technice opowiadamy o nowoczesnych trendach w ciągnikach, o tym, jak moc wydobywa się z coraz mniejszej pojemności i jak poprawić komfort pracy, a także wydajność jej pracy na polu. W świniach szeroko relacjonujemy spotkanie z zastępcą głównego lekarza weterynarii z naszego forum. Oczywiście tematem przewodnim jest afrykański pomór świń. W dodatku Top Bydło pokazujemy, na czym dzisiaj nie warto oszczędzać, bo jakby na to nie patrzeć, to jednak ta wydajna i efektywna produkcja mleka zależy od tego, ile się uda wydoić i jak najmniejszym kosztem pasz podstawowych. Dobrostan to także kosztowna inwestycja i to był temat przewodni naszego forum, bo ten dobrostan zwierząt także w przyszłym Zielonym Ładzie będzie coraz istotniejszy. Rolnicy nie są wolni od nowoczesnych schorzeń i od obciążeń, jakie przynosi nam to szybkie tempo życia. Piszemy o chorobie stulecia, jaką jest stres. Warto także w tym trochę spokojniejszym okresie roku pomyśleć i przeanalizować, co generuje stres i jak się przed nim ustrzec. W tym okresie przedświątecznym chciałbym Was bardzo, bardzo gorąco zaprosić na nasze seminaria uprawowe, które organizujemy na początku, czy w pierwszej połowie stycznia. Chcemy je zrobić w wersji stacjonarnej oraz w wersji online. Ja mam nadzieję, że będziemy się mogli bezpiecznie spotkać. Gdyby się to miało zmienić, to będziemy oczywiście Was informować na bieżąco. Krótko przed świętami życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowych, radosnych i pogodnych świąt, a także do siego roku. Do usłyszenia, do zobaczenia.